Nie lepiej przejść na zieloną stronę mocy? Kosiniak-Kamysz pyta Gowina. Władysław Kosiniak-Kamysz, inny rząd w tym Sejmie mógłby powstać po to, żeby przeprowadzić wybory. Inny rząd niż rząd Zjednoczonej Prawicy w tym Sejmie mógłby powstać po to, żeby przeprowadzić wybory, nie żeby zawrzeć porozumienie czy jakąś koalicję, ocenił w piątek szef Polskiego Stronnictwa Ludowego Władysław Kosiniak-Kamysz. Kosiniak-Kamysz w TVN24 zapytany został, czy w tym Sejmie ma szansę powstać inny rząd niż rząd Zjednoczonej Prawicy. Żeby przeprowadzić wybory, tak, powiedział. Po to, żeby przeprowadzić wybory, nie po to, żeby zawrzeć jakieś porozumienie, zawrzeć jakąś koalicję, która będzie koalicją programową, doprecyzował lider PSL. Jego zdaniem w tej kwestii potrzeba jednak odpowiedzi na dwa pytania. Po pierwsze pytanie do opozycji, do całej opozycji, wszystkich partii opozycyjnych, czy są na to gotowe i czy chcą, żeby wybory odbyły się jak najrzetelniej. Jeżeli tego chcą, to my jesteśmy gotowi, stwierdził. Drugie pytanie, jak dodał, trzeba skierować do lidera Porozumienia Jarosława Gowina. Czy ten czas, który jest przed nami, to wszystko, co mamy do zrobienia, czy warto ten czas marnować na bycie w podzielonej prawicy, czy lepiej teraz przejść na dobrą, zieloną stronę mocy, powiedział lider ludowców. Tak, jak to zrobił rok temu. Niech powtórzy tę odważną decyzję sprzed roku, gdzie wspólnie udało nam się przenieść i nie doprowadzić do wyborów kopertowych, dodał Kosiniak-Kamysz. Na pytanie, czy rozmawia z Gowinem, odparł, że tydzień temu rozmawiali o Funduszu Odbudowy. Tutaj też my zgłaszamy swoje propozycje dotyczące tego, żeby te pieniądze trafiły naprawdę na odbudowę pokowidową, zaznaczył. Dopytywany, czy rozmawiali także o współpracy prowadzącej do przyspieszonych wyborów, powiedział, że nie chciałby prowadzić rozważań ściśle teoretycznych. Deklarujemy gotowość do działania i pokazujemy, że opozycja ma określony plan i jest gotowa do przejęcia władzy i przeprowadzenia rzetelnie procesu wyborczego, wskazał. Kosiniak-Kamysz w kontekście Funduszu Odbudowy pytany też był o stanowisko PSL wobec projektu ustawy w sprawie ratyfikacji decyzji o zwiększeniu zasobów własnych Unia Europejska. Ludowcy, jak mówił, oczekują m.in. wzrostu wydatków na rolnictwo z 1 do 10%. Rozumiem, że są oczekiwania innych partii politycznych. Razem z Platformą postawiliśmy sprawę jasno, my bezwarunkowo nie będziemy popierać w ciemno funduszu, który ma bardziej na samym początku służyć partii politycznej, niż tym, którzy zostali pokrzywdzeni w wyniku COVID-u, stwierdził. Szkoda, dodał, że nie ma tu jedności w opozycji na ten moment.